Siemanko, Mati z tej strony. Zapraszam na kolejny kącik indie na kanale Gamespotting. Dzisiaj na tapecie ląduje oldschoolowy action platformer, a wraz z nim ostre metalowe dźwięki. Gdybym po raz pierwszy ujrzał Valfaris w salonie gier gdzieś tak w roku dziewięćdziesiątym trzecim, to pewnie dzisiaj na jego widok robiłoby mi się mokro. Czasy się jednak zmieniły, a tytuł wylądował na P C i Switchu dziesiątego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. W listopadzie ma zadebiutować na P S cztery i X jeden. Za produkcję odpowiada studio Steel Mantis, a wydawcą został Big Sugar. Tyle suchych faktów. Naszym protagonistą zostaje Therion, który powraca na kosmiczną stację Valfaris, aby wymierzyć karę swojemu ojcu. Jego przewodnikiem jest sztuczna inteligencja o imieniu Hekate. Od tej pory właściwie idziemy w prawo, fabuła jest tylko dodatkiem, a naszym zadaniem jest eksterminacja wszystkiego, co się rusza i to wszystko w oparach ostrej metalowej muzy, która podkręca jeszcze tempo akcji. Valfaris to hołd dla platformówek akcji z lat dziewięćdziesiątych, co widać w sumie na pierwszy rzut oka po pikselowej oprawie graficznej. Jednak nie jest to marny klon kontry, a próba dostosowania gatunku do dzisiejszych trendów. Częściowo się to udało. Therion dysponuje oczywiście niemałym arsenałem. Do dyspozycji mamy pistolet, miecz, broń ciężką i tarczę. Jest tego sporo i naprawdę trzeba tym manewrować, aby sprawnie brnąć do przodu. Plus jest taki, że za każdy oręż odpowiada po prostu inny guzik i nie trzeba ich przełączać. I tu mamy pierwszy powiew naszych czasów. W trakcie postępów w grze zdobywamy kolejne bronie, które możemy zmieniać w checkpointach. Dodatkowo za zdobyte w trakcie zabawy metale krwi możemy je usprawniać, co znacznie poprawia nasze możliwości ofensywne. A różnice w broniach są spore, dzięki czemu możemy dostosować zestaw broni do naszych preferencji i na ich rozwoju właśnie się skupić. Czy chcemy pistolet, który ma duży zasięg, czy mały, ale zadający większe obrażenia? Twórcy dają nam wybór i fajnie. Kolejnym dobrym patentem jest tarcza, która wciśnięta w odpowiednim momencie nie tylko pozwoli nam zmniejszyć obrażenia, ale nawet odbić lecący w nas pocisk. Tego trzeba się po prostu nauczyć. Gra jest trudna i momentami frustrująca. Przynajmniej do czasu, jak nauczymy się wykorzystywać sprawnie cały nasz ekwipunek. Padamy często, jednak im dłużej gramy, tym bardziej mamy świadomość, że powtarzamy etap przez nasze błędy, a nie, że gra jest za trudna. Właściwie to im dłużej grałem, tym prostsza mi się wydawała i po początkowym zniechęceniu zacząłem wsiąkać. Niestety, jak dla mnie, zostawiono zbyt wiele archaizmów. Strzelać możemy tylko w ośmiu kierunkach. Takie było zamierzenie, ale to cholernie stare rozwiązanie, które młodego gracza zniechęci do tytułu. Czasami również na ekranie dzieje się zbyt dużo.
W sumie fajnie, że jest sporo efektów, jednak przez to czasami nie wiadomo, co w ogóle się dzieje i aż oczy potrafią zaboleć. Ludzie z tendencjami do epilepsji raczej niech po ten tytuł nie sięgają. Standardowo jak na tego typu grę co jakiś czas trafiamy na checkpointy i tu jest kolejne ciekawe rozwiązanie. W trakcie gry znajdujemy idole, które podnoszą nam punkty życia, jeśli mamy je przy sobie. Jednak tego samego idola używamy, aby aktywować checkpoint. Stajemy więc przed poważnym wyborem. Mieć więcej życia? Czy lepiej odpalić checkpoint i w razie skuchy nie powtarzać zbyt długiego etapu? Oczywiście są tu również sekretne miejsca, których warto szukać. No i czym by był ten tytuł bez bossów? Są i to często. Czasami więksi, czasami mniejsi i na każdego jest jakiś w miarę prosty sposób. Trzeba go tylko odkryć i być cierpliwym w trakcie starcia. No dobra, a gdzie w tym wszystkim jest platformer? Odpowiedź brzmi wszędzie. Valfaris to nie tylko zarzynanie wrogów. Jest tu sporo fragmentów, gdzie po prostu musimy się przedostać dalej, a wrogowie się nie kończą, tylko cały czas przeszkadzają nam w oddaniu sekwencji perfekcyjnych skoków. To właśnie te fragmenty są najtrudniejsze i to one wręcz wymuszają na nas odpalenie checkpointa, jeśli nam się w końcu uda. Serio, nie chcę się tego powtarzać po raz enty. Podsumowując, Valfaris to dobre połączenie starego z nowym. Jednak tytuł chyba głównie skierowany jest dla graczy starszych, tęskniących za odskocznią od tytułów A A A i chcących powspominać stare dobre czasy, gdy gra nie prowadziła cię za rączkę. Dla nowego pokolenia, nie pamiętającego wozów Drzymały, to może być zbyt archaiczny tytuł i szybko mogą się zniechęcić wymagającym poziomem trudności, którego notabene nie da się zmienić. Warto dodać, że tytuł jest w polskiej wersji językowej, chociaż do tłumaczenia to zbyt wiele nie było. No i oczywiście jak kogoś bolą uszy od soczystych gitarowych riffów, to też niech się trzymają od tego tytułu z daleka. Ja mam trochę dylemat z oceną. Mimo wszystko, jako że stary ze mnie pryk, daje siedem na dziesięć, bo faktycznie powiew nostalgii w tytule czuć. Chciałbym jednak wreszcie dopaść w swoje ręce taki tytuł z pięknie ręcznie rysowanymi postaciami i możliwością strzelania w każdą stronę. No cóż, może następnym razem. Do usłyszenia.